Jesteśmy właśnie przed grą, która przewiduje przyszłość i ona pokaże nam, co będziemy robili za kilka lat. Co ja będę robił, a co będzie robiła Patty. Kim będziesz za kilka lat?
No, ciekawe.
No, to jest mega ciekawe, a ona nam przewidzi to wszystko, różnych youtuberów oraz graczy. Gdy do niej wejdziemy, a wy możecie wejść z łapeczką w górę, kliknijcie łapeczkę, a my wejdziemy do tej gry, szybko.
A my wchodzimy, chcemy się dowiedzieć wszystkiego o wszystkich.
Dla Patty kliknijcie i zobaczymy, co będzie Patty robiła za kilka lat, a co będę robił ja.
A zobaczymy, co ty będziesz.
Albo wy, widzowie, klikajcie teraz i wchodzimy, pół łapeczka w górę. Dobra, mamy pierwszą postać, to będzie Pimpek.
Uwaga! To jest Pimpek!
Co będzie robił mój kot za kilka lat? Uuu, zobaczymy. Jest napisane znajdź przycisk. Musimy znaleźć, gdzie mógłby być tu ukryty przycisk, który odblokuje to zdjęcie.
O nie, ale tu jest zima i śnieg.
No, gdzie to teraz? Szukamy, szukamy przycisku.
Szukam, ja idę tutaj na prawo, rozdzielmy się.
Gdzie mógłby być przycisk? Hmm, poszukajmy tutaj, może z tej strony, może tu. Czekaj, wejdę na lód. Hops. Okej, musimy znaleźć, ale to jest zimno.
Ale zimno tu jest. <laughs> Ja nie chcę takiej pogody.
Niedługo będzie śnieg i święta. O, dobra, teraz jest. Patrzę, ej, tutaj widzę, ale tu są guziki, to nie, nie, nie. Ej, czekaj, tam widzę. Jest tam na bałwanie.
Gdzie, na bałwanie?
A... Znalazłem na bałwanie, na bałwanie, na bałwanie.
O to idź szybko kliknij, ja jestem ciekawa, co Pimpek będzie robił.
Schodzę i szybko biegnę, biegnę, biegnę. Kto pierwszy, ten, kto pierwszy, ten lepszy, kto wciśnie, to będzie widział.
Dobra, to biegnę. <laughs>
O, teraz tutaj, teraz tu, teraz tu. Nie, nie, spadłem! O, nie, Patrycja będzie pierwsza, nie mogę być gorszy.
A nie, no spadłam, spadłam, to jest ślisko strasznie.
Zobaczę tutaj. Z boku, z boku trzeba. Tutaj, teraz, teraz tu.
<laughs>
Hops. No nie. <laughs> Ale my się ścigamy, czekaj. <laughs>
Ej, jak to dalej?
Tu trzeba przeskoczyć, przepychasz mnie. Dobra, jestem, jestem, trzymam się, trzymam się, spadła.
O nie!
<laughs> Haha, ciki bolek. Teraz ja przeskakuję, jestem, dobra, przeskoczyłem, teraz to rozwalam. Idę na górę, mam przycisk, klikam, pum, kliknąłem i patrzymy, zdjęcie się zmieniło.
O, czekaj, czekaj. Jest!
Uwaga, co będzie, co będzie Pimpek robił?
Nie no!
<laughs> Nie no, masakra!
Pimpek!
Ej, Pimpek będzie grubasem!
Ej, to jest Pimpek na emeryturze, ja myślę. On będzie leżał do góry brzuchem i będzie se jadł.
Pimpek... Tak. Pimpek, czyli mój kot właśnie utyje się i będzie grubasem.
Na starość się utyje.
Za kilka lat on się normalnie nie uwlecze z łóżka.
<laughs>
Yo.
Ale zobacz, on się, on sobie chilluje na słoneczku, najedzony jest.
No, on se chilluje, on leży i wstać nie może, taki jest gruby.
O. <laughs> Ojej, to ja nie wiem, a jeśli to będzie twój kot, to ty go będziesz tak karmił, to będzie twoja wina.
To jest grane. Nie, jak moja wina, jak on tyle sam będzie żarł. On pewnie złapał sobie ryba albo ptaki.
Ojej, to...
Dobra, on przesadził z jedzeniem, czyli Pimpek za kilka lat będzie zbyt gruby.
<laughs>
Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, jaka będzie następna postać, bo to dopiero, dopiero pierwsza, a później my będziemy. Otwieramy i mamy teraz Shibę, mojego psa! Mój piesek kochany. Ej, właśnie tego pieska też macie na moim sklepie jako breloka, którego może mie- możecie już mieć i wy.
Uuu.
No jako brelok albo jako koszulkę. Shiba, czyli mój piesek jest dostępny I czeka na was. Taki szczęśliwy, taki piękny. Oczywiście na koszulce jest napisane SmileSlow Team, że to moja koszulka. Możecie dołączyć do mojego teamu wraz z Shibą. No, ja sobie odwieszę, on tu zawsze wisi ta koszulka. O, elegancko, jak pięknie. Wpadajcie na smileslow kropka p l. Uwaga, nowe zeszyty też się wleciały, pojawiły, więc pamiętajcie o nowych zeszytach, które też czekają na was, nowe notesy, grafika z dwóch stron, więc fajnie wyglądają i to wszystko czeka na moim sklepie. Gdzie dobra jest cena, więc sprawdzajcie, wpadajcie, a my idziemy dalej. Idziemy dalej i teraz kliknij osiem przycisków!
Choć jestem ciekawa, ale zobacz, tutaj jest tak gorąco.
Nie! To będzie mega ciężko.
Dobra, to czekaj, rozdzielimy się.
Oj, zamknęło się. Będzie mega ciężko.
To ty idź w prawo, ja idę w lewo.
Musimy kliknąć osiem przycisków, które są na ścianie. No dobra, to ja idę na prawo.
Tak.
Uwaga, teraz tu. Dobra, ostrożnie. Nie możemy wpaść do lawy, bo inaczej się spalimy. Lawa nas pokona.
Dobra, jeden mam.
Dobra, uwaga, skaczę teraz. Ups! Nie, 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 nie.
No uważaj!
Nie! <laughs> Padłem. Ale jest ciężko.
Dobra, ja już mam dwa.
O, pojawiłem się z powrotem, pojawiłem się z powrotem. Dobra, przechodzę jeszcze raz, mam drugą próbę. Uwaga. No nie, znowu, nie, nie, nie. Palę się, palę się, palę się. Teraz tutaj przeskakuję.
Jak tam dalej przejść? Hmm.
Dobra, teraz tutaj skaczę. Tak, super, dobrze mi idzie. Teraz tu.
Ej, szczerze, to to jest trudne, bo to trzeba naokoło wszystko przejść.
Uuu! Nie! Dobra, dobra, żyję, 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 żyję.
O nie!
Klikam. Jest jeden przycisk kliknięty. Dobra, teraz idę do drugiego. Tylko jest mega ciężko, lawa mnie bije. Ale tu jest gorąco, żebym tylko nie padł, bije mnie mocno. No kurde, nic nie widzę przez ten ogień, serio? Cały mi pół ekranu mi zasłania.
O nie, wpadłam, dobra.
Patty, uważaj, uważaj. Musimy kliknąć jeszcze tutaj.
Dobra, ja już mam trzy.
Uwaga, kliknąłem drugi, kliknąłem, mam dwa, mam dwa. A ty ile masz?
Ja mam trzy, albo cztery, nie, czekaj, cztery, cztery to były.
Okej. Cztery, to jest sześć, jeszcze dwa. Dobra, teraz tutaj, uwaga, to rozwalam. Teraz tu przeskoczę. Hops, dobra, idę, idę. Kolejny, to będzie siódmy, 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 siódmy. Dobra, mam siódmy, dobra, jeszcze jeden został. Jeszcze jeden został, nie wiem gdzie jest. A teraz tutaj muszę przeskoczyć. Hops, dobra, idę, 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 idę. Uważaj, Patty! Dobra, teraz tu. Gdzie jest? O, jeden przycisk zabrakł. Czekaj, ja kliknąłem po prawej.
A, to jest tamten, ten pierwszy jest tam.
Tam jest! Na początku nie kliknęliśmy jednego tam!
<laughs>
X D, serio, dobra, biegnę do niego.
Dobra, ja mogę iść kliknąć. Ej, no popychasz mnie!
Biegnę, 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 biegnę. To, a teraz tutaj, hops, i klikam, pum, kliknąłem. Patrzymy teraz na zdjęcie i zobaczmy. Jo! Shiba będzie miał dziewczynę, co?
Ja! Ej, to jest rodzina!
Ej, serio?
Ojeju!
Shiba będzie miał dziewczynę.
Jak słodko!
Ej, dobra, mega słodko, to jest dziewczyna Shiby, a to jest Shiba, mój piesek.
Jak się przytulają!
I przytalają się i oraz serduszko jest.
Dziubaski takie, dziubaski, dziubdziuście takie.
Serduszko nawet jest na bluzce. Ojej, jakie słodziaki.
Ale Shiba urósł, co nie?
No, Shiba urósł.
Urośnie w sensie.
Właśnie taki piesek Shiby jest na moim sklepie, na koszulce, pamiętajcie. <laughs> Możecie mieć też Shibę u siebie na koszulce.
To są takie słodkie, no.
No, słodziaki, kliknijcie łapeczkę w górę, kto lubi takie pieski.
Pieseczki są super.
Kto kocha pieski, to klika łapeczkę, a jak nie, no to...
Ja zostawię wtedy dziesięć tysięcy łapek.
To, to nie klikajcie łapeczki, kto nie kocha. Dobra, a my idziemy dalej. Idziemy do kolejnego. Shiba będzie w przyszłości miał dziewczynę.
Ja otworzyłam już.
Uuu. Dobra, a ja idę już dalej. Uwaga, przechodzimy. I mamy kolejna osoba będzie jaka? Livia! To nasza koleżanka.
O!
Zobaczymy, co ona będzie robiła w przyszłości. No, no teraz jakie zadanie mamy? Zadanie? Kliknij przy pięć przycisków.
Kliknąć pięć przycisków.
Ok, czyli w tym pomieszczeniu pięć przycisków.
Dobra.
Szukamy. Szukamy, biegniemy, szukamy, szukamy.
Dobra, ja idę tu, ja już widzę jeden. Raz.
Jeden, dobra, drugi, dwa, Teraz szukamy trzeci, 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 widzę, widzę.
A, ty tutaj byłeś, okej.
Biegnę, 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 szybko zasuwam, zasuwam. Trzeci, bum, kliknięty. Gdzie kolejny będzie? Trzy już mamy. Czwarty może będzie tam, czekaj tutaj, o, jest czwarty, czwarty po lewej, po, po prawej, po prawej, po prawej. I tutaj chyba będzie. A nie, nie ma, co jest? Dobra, mam, mam, mam czwarty. Teraz ty?
Dobra, jest, jest.
Masz piąty? Masz piąty?
Tak, kliknęłam.
Jest, zmieniło się. Nie, nie zmieniło się. Kliknęłaś?
Tak.
Uwaga, czy... Nie, nie zmienia się. A, zmieniło się, dobra, dobra, dobra.
Kliknęłam.
Wow! Ej! Livia będzie miała chłopaka.
Uuu.
Livia...
Ona będzie miała chłopaka i będzie z nim nad morzem chyba. To jest nad morzem.
Ej, Livia będzie miała chłopaka i będzie nad morzem, ale aktualnie nie ma. To czyli jest wolna. Ej, to jakiego będzie miała chłopaka?
No ciekawe, ja nie mogę, ale my się tu dowiadujemy rzeczy.
Ej, serio? Jakiego będzie miała chłopaka? Właśnie i to jest pytanie, czy może to będzie mój widz? <laughs> Ej, słuchajcie, Livia jest...
No bo teraz nie wiadomo kto to, bo to nie widać.
Wo- No właśnie, nie, nie, nie wiadomo kto to będzie, to słuchajcie, Livia, taka ładna dziewczyna, jak coś ona jest wolna. <laughs> Chcecie może numer? <laughs> Chłopacy? Ej, ej, dobra, czekajcie, ja zaraz telefon, gdzie mam telefon? Gdzie ja tutaj mam telefon? Czekaj, zaraz znajdę telefon. Ej, to wiecie, słuchajcie, ktoś chce numer telefonu, kliknij łapeczkę. Tylko rozdaję dla subskrybentów, <laughs> jak subskrybujesz, inaczej nie dam. Do dziewczyny, ładnej, ładnej dziewczyny, ładnej dziewczyny, bardzo ładna, wiecie, numer to...
Kto by nie chciał numeru do Liwii z chłopaków.
<clears throat> Dobra, idziemy dalej. Okej, Livia będzie miała chłopaka, nie wiadomo jakiego, dlatego że twarzy,
Ale będą gdzieś na wakacjach, więc fajnie. Będzie miała fajnie w przyszłości.
twarzy nie ma, nie ma, nie ma pokazane. Dobra, idziemy dalej, otwieramy i kolejna osoba to będzie Alek! Alek, mój kolega!
Uuu.
Alek! Alek Sralek.
O nie!
<laughs> O nie!
Jadę, jadę gdzieś!
Dobra.
Nie, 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 nie.
Ej, nic nie mówcie mu, że Alek Sralek.
A! A!
<laughs> Ej, dobra, co ty robisz? Patty, co ty robisz?
Nie mogę!
No uważaj, bo padniesz. Dobra, teraz tutaj trzeba, na shiftuj. Uważaj, bo to teraz znika. Dobra, teraz tutaj nie możemy wpaść coś do e, kolorowego.
Trzymam. O nie, ja nie lubię tych taśm. Ty musisz to sam zrobić.
Klikamy przycisk, jeden. Wszystkie znowu przyciski do kliknięcia.
Chyba, że...
O, o, ale mnie to wciąga.
O ja, same przyciski.
Dobra, jeden mam, teraz jeszcze drugi. Dobra, teraz...
Dobra, ja idę, zrobię to dla ciebie.
Ale to wciąga, ale to wciąga, ale to wciąga. Musimy powoli chodzić.
Totalnie wciąga.
O, biorę, biegnę, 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 szybko! O, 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 nie, padłem! Ej, co jest? Zginąłem? Ej, to bije? A ciebie nie biło. O nie, od nowa? Serio? Nie, <laughs> tylko nie to.
Jak to nie? Mnie też biło, tylko że udało mi się na jednym serduszku przetrwać.
Ja, ja biegnę, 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 biegnę od początku. Uuu, przebiegnę, przebiegnę. A teraz tutaj idę. Okej, biegnę szybko, szybko, bo ja się zrespiłem tam, gdzie była lawa. Muszę tutaj spawn pointa sobie zrobić. Okej, spawn pointa będę miał tutaj. Uwaga, spawn point, boom. No i teraz uwaga, musimy uważać.
Najlepiej ja już idę, uwaga, tam.
Ile masz przycisków? A muszę do tego dojść.
No trzy mam kliknięte, trzy.
Trzy? Ej, to dużo. Dobra, ja biegnę, biegnę, biegnę.
Teraz idę.
Fuu, teraz tu!
Nie, co? Ej, nie dotknąłem tego! Och, oszukało mnie.
Nie no, serio!
Oszukało mnie, oszukało mnie, bo ja nawet nie dotknąłem i padłem, serio.
Dobra, to ja mam tamte trzy już. Tamten, tamten.
Uuu, dobra, przeskakuję.
No i teraz ty mia- masz te dwa, czy ile masz? To ja idę po...
No nie!
No!
Dlaczego? No przecież to jest...
A dlaczego ja nie padam?
Minecraft mnie oszukał.
<laughs>
Dobra, czekaj, idę teraz tu, jeszcze raz, czekaj, skaczę.
Dobra, czwarty kliknęłam, cztery już. To ty, ty ostatni klikaj.
Dobra, teraz znowu. Hops! Jest, jest, dobra, jest, kliknąłem, dobra, mam, mam, mam. Okej, i teraz co, wszystkie kliknąłeś? Tam też kliknąłeś po prawej?
Tak, cztery kliknęłam, a ty dwa kliknąłeś?
Tak, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra, są wszystkie kliknięte.
Okej, wszystkie kliknięte mamy, patrz.
<gasps> Co?
<gasps> Alek? Ej, padłem!
Ulala.
Kurde, zapatrzyłem się na niego i normalnie padłem.
Ej, poczekaj, bo ja muszę bliżej podejść, bo ja... A, padłam!
Ej!
<laughs> Też się zapatrzałam.
Ej! Ja też tak chcę wyglądać. Alek za kilka lat będzie wielkim mięśniakiem, który będzie miał gigantyczne bicepsy, rękę normalnie jak w stalową i będzie miał rudą brodę i <laughs> rude włosy. <laughs> Ale dobra, nie, nie śmiejemy się.
Ulala, jak, jak ty byś tak wyglądał, to by było fajnie.
Nie śmiejemy się. Ej, dobra. Ja mogę mieć rude włosy, to dla mnie, ja nawet mogę mieć żółte włosy, nie? Ale chcę takie mięśnie. <laughs> Ja bym wszystkich, ej, dziesięć widzów, ja, ja bym dziesięć widzów podniósł.
Ja, ale fajnie.
Jak ja bym miał takie mięśnie, to ja bym normalnie wszystkich podnaszał na, na te, na klatę.
SmileSlow. Ja nie mogę wyjść z podziwu.
Ej, dobra. No, ej, Patrycja w szoku. <laughs> Tylko gdzie ty się patrzysz? To zdjęcie jest po lewej, nie po prawej.
No bo ja, jak to?
<laughs>
No patrzę się tam, no co ty?
No patrzysz się na prawo. U mnie na prawo było pokazane.
Bo ja mi się, ja już mam zawroty głowy aż.
Dobra. Idziemy dalej. Uwaga, Alek będzie w przyszłości za kilka lat mięśniakiem. Zazdroszczę mu, będzie miał wielkie bicepsy. To będzie Alek, to jest jego przyszłość. Idziemy do kolejnej przyszłości, zobaczymy, co będzie dalej.
Niezłe bitki.
I kolejna osoba to będzie Patty! Patty teraz Patty!
O nie! Znaczy, o tak.
Patty, zobaczymy, co będzie w przyszłości robiła Patty.
Ciekawe. Dobra.
Zbuduj swoją główkę. Okej, musimy zbudować głowę, czyli bierzemy materiały i budujemy swoją głowę. Jak wyglądamy?
Ojeju. Dobra, czyli ja mam y, żółte, to...
Okej, to weźmy materiały.
A nie ma... Aha.
Czekaj, zabrałem ci coś. To odłożę.
No dawaj moje niebieskie, bo ja mam takie. I brązowe.
Okej, odłożyłem.
Okej, dobra, mam.
Dobra. Zbuduj swoją głowę, czyli ja muszę zbudować brązowe, muszę wziąć, okej. Zbudujemy swoją głowę teraz. Jak wyglądamy? Czyli u góry mam brązowe, tutaj poks, pyks, dobra, tu... O nie, źle postawiłem, najgorzej. Dobra, teraz tutaj muszę... Kurde, źle postawiłem, czekaj, to muszę rozbić.
Jak ty tam sięgasz?
Dobra, musisz podskoczyć po prostu.
To.
Hops, dobra.
Dobra, mam.
Dobra, okej, robię teraz tą moją głowę, czyli włosy. Takie jest zadanie, żeby zbudować swoją głowę, żeby odblokować zdjęcie Patty. Ja to muszę... Od... O, <laughs> Patty muszę oczywiście odblokować. Jestem ciekawy, co ona będzie robiła. Mam nadzieję, że ta przyszłość jest ze mną, bo jak tej przyszłości nie będzie ze mną, to się wkurzę. To będę, będę wkurzony, będę wkurzony.
No ja nie wiem, z kim to będzie. <laughs>
<laughs> Patrzcie, jak jestem wzorowany. Dobra, idziemy. Idziemy teraz, te, czekaj, mam włosy i dalej mam teraz, czekaj, muszę się na siebie zobaczyć. Okej, tutaj mam kolejne włosy.
Muszę się na siebie zobaczyć, bo nie wiem, jak wyglądam.
Bu, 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 teraz tutaj daję, tu, tu, dobra, kolejne włosy, tutaj mam coś takiego, tu, tu. Dobra, teraz tutaj mam oczy elegancko.
E, czekaj, źle postawiłem, to muszę rozwalić. I teraz tutaj kolejne i czekaj, jak mam dalej?
Ja też muszę patrzeć, bo ja tak nie wiem.
Okej, teraz jest to. Dobra, patrz, zaraz już mam siebie, już zaraz mam siebie, mam siebie, mam siebie. No a teraz tu daję te bloki, pyk, pyk, to na tu. Uwaga, jak wyszedłem. Ciekawe, ciekawe, czy wyszedłem i patrzymy.
A ja nie mam takiego... O, już mam.
Po! <laughs> Tak wyglądam? Ej, dobra, to jest podobne. No serio, no zobaczcie, jest podobne. No jakże nie, no jak jest. Ej, dobra, jest podobne, no słuchajcie, no. A nie, krzywo zrobiłem oczy!
Co ty masz za oczy, to oszalałeś?
Ej, ja mam oczy pionowo, nie poziomo. <laughs> Co ja zrobiłem? Nie, to krzywo, dobra. A, ja, a czy mówiłem wam, że nie potrafię budować? Nie, dobra, czekaj, to oczy mam.
A ja prawie dobrze zrobiłam, patrzcie widzowie.
Oczy mam krzywo, muszę tu zmienić. Muszę tu zmienić.
O nie.
Muszę tu zmienić. Czekaj, biały kolor muszę. Biały kolor, nie mam białego koloru. Okej, jest biały, dobra. I teraz tutaj daję, to rozwalam. I teraz tu kładę.
No nie.
Pyk, pyk, uwaga, teraz tu daję, dobra, mam. I o!
Ja też mam.
Jest, mam, pięknie. I mam głowę swoją. Ej, fajnie, fajnie to wyszło. A Patrycja, ej, Patrycja lepiej zbudowała. Dobra, mamy zbudowane, patrzymy.
Co ty masz za głowę?
Przyszłość Patrycji i zobaczmy.
O, ale fajnie!
Ej, ty w, przyszło-, przyszłości będziesz, będziesz na zachodzie słońca, tylko, tylko jedno ważne pytanie, jedno.
Ja lubię zachody słońca, więc się cieszę, że to moja przyszłość.
Czy ja siedzę koło ciebie? Ja koło ciebie?
Mm, nie wiem.
Czy to jestem ja? Bo zauważ, że ten gościu ma białą koszulkę, ja noszę koszulki pomarańczowe, może takie ciemne, ale, ale nie pasuje mi to, bo ja z tyłu głowy nie mam takiego brudka z tyłu głowy.
No właśnie, właśnie, no.
Ej.
To nie wygląda. I ty nie nosisz sandałów. A nie, on nie ma sandałów.
Nie, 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 nie. To się zgadza, to się zgadza. Takie spodenki też mam w szafie, chyba. Nie. Ale nie zgadza mi się to.
No, to jest ciekawe.
Ja... Ej, ja nie mam takiego czegoś na karku, czyli takiego zgięcia. Widzicie? On ma takie zgięcie, ja takiego czegoś nie mam. Więc... Czy to mogę być nie ja? To, ej, to z kim ty będziesz?
Nogi podobne, ale no, no nie wiem, bo, bo, bo to jest przyszłość, to nie wiem, z kim będę.
Z kim ty będziesz?
Nie wiem, trudno powiedzieć.
Ty se uważaj, bo jeszcze na YouTube zer...
Ty se uważaj, bo ty masz nagrabione.
Bo jeszcze zerwa... zerwanie nagramy na YouTubie.
Nagra- nagrabione masz.
O, ej, dobra, ta przyszłość jest ogólnie ciekawa i nie wiadomo, co będzie z nami. Oglądajcie, bądźcie z nami do samego końca, subskrybujcie, żeby się dowiedzieć za kilka lat. No idziemy dalej, uwaga, następną postacią będzie Matruner, ej, mój kolega, stary, on nie ogląda, stary to jest chłop, wrócił z mlekiem, chłop wrócił z całą krową, ale po prostu go nie, nie ma tutaj.
Co? Matruner tu jest!
Ej, dobra, ym, mamy Matrunera, to jest mój kolega, który kiedyś nagrywał Minecrafta, pamiętacie go?
Matruner! Zobaczymy, co jest z jego przyszłością.
I niestety zrobił sobie wielką przerwę, nie ma go i już nie nagrywa od pół roku, pół roku go nie ma.
Yy, I może wam powiem, gdzie jest, ale to zobaczymy, co przyszłość przewiduje, co on robi i co będzie robił. Właśnie, niech przyszłość, niech przyszłość nam pokaże, co on będzie robił.
Ja w szoku.
Co teraz musimy zrobić? Tu jest mnóstwo trawy, mnóstwo trawy.
Musimy skosić trawę, było napisane. No dawaj.
A, zadanie jest takie, skoś trawę. Dobra, rozumiem. Bierzemy kosiarkę, trosimy, kosimy, rura!
O. Dawaj, dawaj, koś.
Kosimy, kosimy, musimy wszystką trawę skosić. Dobra, skręcam w lewo. Kosimy, przyspieszamy, przyspieszamy, patrzcie, koszę. Serio teraz, ale mi się tak nie chce kosić tej trawy. Dobra, teraz tu kosimy, pięknie dookoła.
Ja ci pomogę.
Dawaj, dawaj, Patty, możesz pomóc. Na dwie kosiarki będzie szybciej, bo to ciężko.
N, n, n.
A teraz tutaj zasuwamy, patrzcie, równo, równo, równo. Cała te... musimy dookoła. Dobra, teraz tu skręcamy.
Dobrze, kierowniku budowy.
Ej, Patty, jak ty kosisz? Zostawiłaś linijkę, Patrycja.
Dobra, to nic, jedziemy.
A baby tak zawsze koszą źle. Patrycja zostawiła tutaj normalnie linijkę. Dobra, teraz skręcam w lewo.
Linijkę. N, N, to już urosło.
Ju, teraz tutaj skręcam. Dobra, teraz tu, elegancko, teraz w lewo znowu. Teraz tu, dobra. Szybciej, Patrycja, kosimy tą trawę, odblokować zdjęcie Matrunera. Trzeba jeszcze w lewo, no nie, nie chce mi się.
No koszę, koszę.
No nie, we mnie, uważaj.
A!
No teraz tutaj prosto, <laughs> no ty, ona baba wjeżdża we mnie. Nie, no weź jak ty jeździsz.
Czekaj, bo koszę.
Tragedia. Uważaj na mnie, żeby nie walnąć mnie.
Cicho, ja tu biorę ten to pole.
Dobra, i teraz tutaj skręcamy w lewo. Teraz tutaj jedziemy.
No i elegancko mamy to. Patrz, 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 patrz.
Dobra, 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 dobra. I, i ostatnie, ostatnie! Jeszcze jedno, jeszcze jedno i jeszcze u mnie.
Wiedź w to!
Pum, mam, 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 mam jeszcze tutaj.
Jeszcze tu! Czekaj!
Patty, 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 jest, dobra.
<laughs> O, jest! Jest!
<gasps> Co jest? Matruner jest w Dubaju?
Matruner?
Ej, on jest w... Ej, my byliśmy tam, to było Dubaj, pamiętasz?
Matruner, co tam się dzieje?
My byliśmy w Dubaju, słuchajcie, ja, ja pływałem, nie wiem czy wiecie, ale wam teraz, yy, bo ja tam byłem w tym mieście i wam pokażę, udowodnię, patrzcie to, pum! Teraz widzicie filmik. Ja pływałem w takim basenie na pięćdziesiątym czwartym piętrze, było to bardzo wysoko i widziałem Burdż Khalifę, widziałem całe miasta w Dubaju, wszystkie takie wielkie budynki i tam właśnie w tym Dubaju serio są takie wielkie, patrzcie, one są takie długie i one naprawdę takie były. E, no i to chyba na to wychodzi, że tutaj stoi Matruner. Po prostu tutaj stoi.
Tak.
Czyli on wyjechał do wielkiego miasta w Dubaju i został szejkiem?
Ale on, on chyba za nami spapugował.
Ej!
Bo my byliśmy pierwsi.
Ej, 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 on się przeprowadził do innego kraju.
Dlatego nie nagrywa.
Nie ma go w Polsce. To by się zgadzało, nie ma Matrunera w Polsce, on wyjechał gdzieś indziej, ale co, on by został szejkiem yy, i na, w, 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 wyprowadził się? To co, on nigdy nie wróci? Nigdy?
Czyli on go już nie będzie na YouTubie?
<laughs> Nigdy nie będzie Matrunera! Ale tak nigdy.
Czego? Przecież to mój przyjaciel. Nie, tak naprawdę to nie wiem, ale serio chyba na to wychodzi.
Ja tam się z tego śmieję.
Ej, co jest? Czemu ty się, czemu ty się śmiejesz?
<laughs> Mama Trudar jest w Dubaju.
No nie, masakra, ja bym sam chciał być tam.
<laughs>
Dobra, no to idziemy dalej. To było w szoku, jestem w szoku totalnym. Zaraz zobaczmy kolejne osoby. Uwaga, otwieramy i... Teraz ja będę! Teraz będę ja.
Uuu, chcę się dowiedzieć.
Ciekawe, co przewiduje moja przyszłość. Dobra, jakie mamy zadanie teraz?
Zaparkuj pojazdy, dobra.
Zaparkuj pojazdy. Okej, musimy zaparkować wszystkie pojazdy, które widzimy. Dobra, biorę to i mam to lecieć?
O nie!
Aha, czyli muszę normalnie tak parkować? Serio? Patrz, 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 muszę to wylądować. Uwaga, ląduję, ląduję, ląduję. Po, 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 po.
Czekaj, bo to jest najmniejsze?
Okej, zaparkowane jedno, dobra. Tam musisz do małego.
Ja jadę drugim.
Dobra, jadę teraz tym. Uwaga, zaparkuję to.
N.
Teraz to parkujemy, tu muszę wjechać. Tak, chyba tutaj, nie? Czy nie? Czekaj, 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 tutaj trzeba.
To tu?
Okej, tutaj, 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 dobra, elegancko. Dobra, mamy dwa, trzy. Teraz ty weź to, a ja biorę samolot.
Dobra, biorę auto.
Samolot, uwaga, teraz samolotem będzie ciężko. Uwaga, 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 parkuję, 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 parkuję. Nie! Samolot mnie wywalił!
To uważaj.
Nie, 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 lecę do góry, co jest grane? Patty, jestem wysoko. Czekaj, uwaga.
Majso, co ty wyrabiasz?
Lecę na dół, lecę na dół, lecę na dół, lecę na dół!
Zaparkowane.
Uwaga, Patty, uważaj!
A, chowam się.
SmileSlow leci! SmileSlow leci, uważaj, żeby cię nie potrącił samolotem. <laughs> Zostajesz potrącona przez samolot. Parkuję!
Dawaj, dawaj, leć.
BUM! Jest prawie dobrze.
Dobra.
O, jest w linii, jest w linii, to to się liczy.
Prawie dobrze. Okej, już wszystko zaparkowane.
Patrzymy i teraz ja. Uwaga, uwaga. <gasps> O!
O! Lu? Co?
Ej! Ej! Czy ja będę niedługo się żenił?
Wow, jaka ładna sukienka.
Ja będę miał wesele! Ej, ja będę miał wesele.
<gasps> Wow.
Ja będę miał wesele. Aż muszę usiąść dobrze, bo ty... Ja, mu, ja będę miał wesele. Ja będę miał wesele, czekaj, wezmę zeszyty. <laughs> Ja będę miał wesele. O nie. Ratuj mnie.
SmileSlow, a to ja jestem?
Eee, Patrycja?
To jestem ja?
Sobie pomocy. Ratujcie mnie przed weselem.
Co? A to wygląda jak ja, ja mam takie blond włosy.
No nie wiem, nie. E, słuchaj, e, dwa razy mrugnę i wołam o pomoc. <laughs> Ej, <laughs> Patrycja w szoku, jej już wywaliły.
Ja nie wiem, co się dzieje.
<laughs> Yo, ej, dobra, to jest szok. Ja będę miał wesela, jak ja raczej bym nie chciał mieć wesela, dlatego że, dlatego że jestem za młody.
Co?
<clears throat> No dobra, e, To ja tego nie chcę widzieć lepiej.
Co ty gadasz?
Ja to po prostu stoję i trzymam.
To jest przyszłość, a nie teraz.
Nie wiem, czy to Patrycja. Jest biały welon, wygląda jak Patrycja. Nie wiadomo, czy to Patrycja, bo tam chyba, że takich włosów... Ej, takich włosów ty nie masz, bo ty masz rozpuszczone, a ona ma...
No tak, ale zawsze chyba się na ślub robi, nie? Co ty nie wiesz?
No nie wiadomo, nie wiadomo. Dobra, idziemy dalej. Uwaga, otwieramy drzwi, idziemy dalej, patrzymy, patrzymy. Ło, teraz będzie Sebek!
O ja. O ja cię, ej, to uwaga, bo tutaj już...
Sebek będzie teraz. Ale żeby odblokować Sebka, musimy kliknąć pięć przycisków. Pięć przycisków, gdzie są lasery. Uważaj na lasery, bo cię rozwalą. Najgorzej, teraz mam błąd. Uwaga, teraz tutaj musimy to przejść. Skaczę! Pu! Dobra, uważaj, uważaj na laser, uważaj na laser. Trzeba przeskakiwać to po prostu. Teraz tutaj jest jeden przycisk, kliknę. Okej. Pum, kliknąłem, jeden mam. Dobra, teraz drugi tutaj, drugi mam. Pyk, dobra, jeszcze dwa. Uważaj. Wow, uderz dostałem. Ła, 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 ła. Ła, kurde, ale zaraz padnę. No nie! Masakra, tragedia Kritard. Dobra, jeszcze raz. Skaczę teraz tutaj.
Dobra, ja idę tutaj, mam jeden odblokowany.
Hops. Skaczę. Hops. Ninja, ninja, ninja. Ninja SmileSlow. Łodzia! Łodzia! Dobra, teraz tutaj klikam przycisk. Mam trzy. I teraz... Okej, okay, dwa.
Dobra, ja mam dwa.
A tutaj skaczę. Oła. Ups. Oła, dostałem.
To już zrobiłam.
No jest, jest, jest. A kliknięte, dobra, faktycznie, sorry. Dobra, i patrzymy, uwaga. Co będzie? Sebek i patrzymy! Ej, no nie zobaczyłem, padłem!
<laughs> Co?
Ej, co ma? Co jest? Co jest?
<laughs> Nie.
Co jest? Ej!
Ja nie mogę, co tu się dzieje w ogóle?
Sebek będzie miał dziecko.
A, już padłam.
Sebek będzie miał dzidziusia, ej!
Mocne to jest.
Dobra, to jest mocne.
Ale bejbuś, fajnie.
Ej, on będzie miał dzidziusia i wtedy przez... Ej, ale jak ma dzisiaj dzidziusia, to się dużo obowiązków. Dobra, tego naprawdę się nie spodziewałem.
Ja też totalnie się nie spodziewałam.
Poznaliście w tym filmie naszą przyszłość. E, jak się podobało, to zostawcie łapeczki w górę i pamiętajcie o subskrypcji i oczywiście o moim sklepie, gdzie czeka na was koszulka Shiby, mój nowy ręcznik, poduszki i nowe zeszyty. Pff. Nowe zeszyty, które dużo, dużo jest ich, pojawiły się oczywiście wraz z nowym notesem, gdzie jest grafika z dwóch stron. Wpadajcie, pierwsza linia w opisie smileslow kropka p l. No i co, dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro.